Siema, siema, największy konkurs na tym kanale, 15 tysięcy V-dolcy do rozdania dla 6 osób. Już wam to rozpisuję. 5 tysięcy dostaje pierwsza osoba, która wygra. 3000 dostaje druga osoba, 2000 dostaje trzecia osoba, 1500 dostaje czwarta, 1200 dostaje piąta i 800 dostaje szósta. Czyli mamy tu łącznie 14 300 V-dolców. No to zaokrąglimy 15 tysięcy V-dolców. No, więc tak to wygląda, tak się to prezentuje. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? No to już wam mówię. Zostawić łapkę, zostawić suba, wpisać kod w sklepie, który macie w tym momencie na ekranie. Nie zapomnąć napisać w komentarzu nick, z którym wspieracie mnie tym oto kodem. Napisać również biorę udział oraz swój nick z gry. I oprócz tego wejść na mój drugi kanał, który macie link w opisie, zostawić tutaj łapkę w górę pod najnowszym filmem, który macie link w opisie. I przy okazji na moim głównym kanale, żeby wystartował w ogóle ten konkurs, musimy dobić 60 tysięcy subów. Może się to udać, tak naprawdę może się to udać. Jak dobijemy 59 tysięcy, to i tak wystartuje ten konkurs. Także życzę wam powodzenia. Z wami się żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się. Narka.